Dzisiejszą prezentację zaczynamy od obrazu autorstwa Marioli Jaśko Into the Night pięć. Jest to obraz skomponowany i namalowany przez młodą artystkę młodego pokolenia, który nawiązuje do, do minionych czasów. Łączy jak gdyby czas miniony z czasem obecnym. Odwołuje się do ikon filmu. Jak tu Państwo widzicie, mamy kadr wymalowany z filmu amerykańskiego, na pewno z, z, przedstawiającego Al Capone i jego kolegów z lat trzydziestych, czterdziestych. I, i, i ten element stanowi jak gdyby tło jak symboliczne dla młodej kobiety kroczącej z psem, żyjącym, żyjącej w dzisiejszych czasach. Można by zadać pytanie, co artystka chciała nam przekazać, ale że jest to dzieło sztuki, to zostawiam interpretację Państwu.